Opowiem ci historię. Prawdziwą, taką, która wydarzyła się naprawdę, bo czasem to, co najbardziej niewiarygodne, zdarzyło się tuż obok.
W dwa tysiące dwudziestym drugim roku Michael, trzydziestoośmioletni mieszkaniec Ohio, zrobił test D N A w ramach popularnej promocji online. Nie szukał sensacji, chciał tylko sprawdzić swoje pochodzenie. Wynik był szokujący, jego biologicznym ojcem nie był mężczyzna, który go wychowywał, lecz doktor Harrison, lekarz rodzinny, który prowadził jego leczenie od dziecka. Michael był pacjentem Harrisona przez ponad dwadzieścia lat. Znał go od zawsze. Ufał mu. Nie miał pojęcia, że ten człowiek znał go aż za dobrze. Po konfrontacji lekarz przyznał, że w latach osiemdziesiątych prowadził klinikę leczenia niepłodności i wielokrotnie używał własnego nasienia, zamiast dawców. Michael był jednym z kilkudziesięciu dzieci, które przyszły na świat w wyniku tej praktyki. Sprawa trafiła do mediów i sądu. Doktor Harrison został pozbawiony prawa wykonywania zawodu, ale uniknął więzienia, w tamtym czasie nie istniały przepisy penalizujące takie działania. Michael powiedział w wywiadzie: Ten człowiek znał każdy mój objaw, każdą chorobę. Teraz wiem, że znał mnie aż za dobrze. To historia o zaufaniu, które zostało złamane. O medycynie, która przekroczyła granice etyki. I o tym, że czasem najgłębsze tajemnice kryją się nie w dokumentach, lecz w D N A.
Jeśli ta historia Cię poruszyła, zostaw subskrypcję, bo przed nami jeszcze wiele prawdziwych opowieści. A każda z nich może coś w Tobie zmienić.